Dzisiaj poruszymy temat, który dotyczy nas wszystkich. Zniszczenie gospodarcze Niemiec i Europy. I dlaczego USA maczają w tym ręce? Brzmi to szalenie? Jeżeli przyjrzymy się tej sytuacji bliżej, szybko stanie się jasne, że chodzi tu o coś więcej. W styczniu 2022 roku opublikowano w USA dokument, który bardzo szczegółowo opisuje dzisiejszą sytuację w Niemczech. A ten dokument nie był wyrocznią, ale twardą strategią USA. Został napisany przez amerykański Rand Corporation. Rand Corporation to jeden z najbardziej wpływowych think tanks w Stanach Zjednoczonych. Do tego planu Ameryce potrzebni są niemieccy zieloni ze swoim szefem na czele Robertem Habeck. Także Partia Zielonych w Niemczech jest wykorzystywana jako środek do osłabienia Europy i wzmocnienia Stanów Zjednoczonych. Plan wygląda tak, aby zniszczyć niemiecką gospodarkę i wzmocnić amerykańską. Także wiemy już, że w Stanach Zjednoczonych w styczniu 2022 roku powstał dokument opisujący, w jaki sposób USA mogłyby rozwiązać swoje problemy gospodarcze. Najprostszym rozwiązaniem według dokumentu byłoby po prostu sprowadzenie kapitału i produkcji z Europy do Stanów Zjednoczonych. A w jaki sposób to zrobić? Po prostu pogrążając Europę w kryzysie gospodarczym. A Zielony Ład, a dokładnie niemieccy zieloni się do tego najlepiej nadają. W artykule napisano, że zieloni są ruchem dogmatycznym i można je bardzo łatwo kontrolować.
I partia Roberta Habecka robi dokładnie to, zmierza właśnie dokładnie w kierunku, który determinuje USA i niszczy gospodarkę Niemiec, no i wtedy całej Europy. Z analizy, którą zawiera dokument Rand Corporation, wynika, że Partia Zielonych wykazuje brak profesjonalizmu i nie potrafi przyznać się do własnych błędów. Ten dokument nosi tytuł Osłabienie Niemiec, wzmacnianie USA. Kiedy dzisiaj czytamy ten dokument, to jest nam trochę dziwnie, ponieważ myślimy, dlaczego wydarzyło się dokładnie to, co jest w nim napisane. Skąd Amerykanie w 2022 roku mogli już to wszystko, o tym wszystkim wiedzieć? Skąd? Już wtedy mówiono, że gospodarka amerykańska jest w tarapatach i że jedynym sposobem na uratowanie gospodarki będzie wycofanie kapitału i produkcji z Europy. Także w takiej sytuacji jedynym rozwiązaniem dla USA jest pogrążenie Europy, a zwłaszcza Niemiec, w kontrolowany kryzys gospodarczy. A jak to zrobić? Jak to zrobili? Jak wiemy, w styczniu 2022 roku działał gazociąg Nord Stream, a Niemcy korzystały z taniego gazu z Rosji. Także pomysłem USA było, aby unieruchomić rurociąg Nord Stream i w ten sposób wywołać kryzys gospodarczy w Niemczech. Cel strategiczny był jasny. Jeśli Europa nie będzie miała dostępu do taniego rosyjskiego gazu, produkcja w Europie stanie się po prostu nieopłacalna, a przede wszystkim w Niemczech. Także firmy i fabryki muszą przenosić swój kapitał za granicę, a oczywiście najlepiej do USA. No i właśnie tak przez te ostatnie lata się stało.
Rand Corporation w swoim dokumencie już w styczniu 2022 roku przewidziała, że konflikt na Ukrainie będzie się nasilać. Sytuacja, w której Rosja będzie przedstawiana jako agresor, zmusi Europę do nałożenia sankcji. Dokument ten przewiduje też, że sankcje nie dotknęłyby Rosji, ale przede wszystkim Europę. To m.in. partia niemieckich Zielonych wstrzymała uruchomienie Nord Stream 2 jeszcze przed konfliktem na Ukrainie. I oczywiście Rand Corporation uznała to w swoim raporcie jako opcję realizacji właśnie swoich planów. Dużo osób w tamtych czasach myślało, że rurociąg Nord Stream 2 będzie wkrótce uruchomiony, ale Stany Zjednoczone miały inne plany i wykorzystały oczywiście Partię Zielonych jako swoje narzędzie. I jakby tego było mało, konflikt na Ukrainie został wykorzystany do dalszego osłabiania niemieckiej gospodarki, aby następnie wyciągnąć z szuflady przygotowane już sankcje. I jakie skutki tych działań widzimy dzisiaj? Dokładnie tak jak przewidywała Rand Corporation w 2022 roku, niemiecka gospodarka upada. Przemysł ogranicza produkcję, ceny energii eksplodowały i wiele firm przenosi się do Stanów Zjednoczonych. Przemysł chemiczny i metalowy w Niemczech boryka się z poważnymi problemami, a niektóre firmy musiały już zostać zamknięte lub doszło do masowych zwolnień. Także wiemy już, że Rand Corporation wiedziała o tym, co nadejdzie już w 2022 roku. Wtedy właśnie oni uznali, że niemiecka gospodarka jest siłą napędową Europy i trzeba ją zniszczyć. Amerykanie wiedzą oczywiście o tym, że jeżeli Niemcy upadną, wcześniej czy później reszta Unii Europejskiej pogrąży się w recesji.
Niemiecka gospodarka znajduje się w fazie upadku i cierpi na tym cała Unia Europejska. A kto na tym zyskuje? Oczywiście Stany Zjednoczone. Podczas gdy Europa odnotowuje słaby wzrost gospodarczy z powodu sankcji, gospodarka amerykańska rośnie wyśmienicie. USA dotują swój przemysł, natomiast Europa zaopatruje się w drogi gaz płynny z Ameryki, który jest oczywiście znacznie droższy od gazu rosyjskiego. Z dokumentu Rand Corporation wynika, że postawili na zielonych właśnie dlatego, że zieloni całkowicie ignorują argumenty ekonomiczne. Zamiast tego Partia Zielonych koncentruje się na swoich celach ideologicznych. I tak właśnie funkcjonują zieloni, niezależnie od tego, jak cierpi niemiecka gospodarka i niemieckie społeczeństwo. Zieloni podążają swoim kursem, argumentując ochroną klimatu, prawami człowieka i demokracją, ale ostatecznie tylko Stany Zjednoczone czerpią korzyści z ich polityki. W USA mówi się, że niemieccy zieloni to najłatwiejsza do kontrolowania partia na całym świecie, ponieważ są dogmatyczni, że nie cofają się nawet wtedy, gdy negatywne konsekwencje ich polityki staną się już oczywiste. Także Robertowi Habeckowi tutaj w Niemczech udało się pogrążyć ten kraj w kryzysie energetycznym, nie mając planu, jak kraj może się z tego dołka teraz wydostać. Zatrzymali Nord Stream 2 i sprzeciwili się rosyjskiemu gazowi, zapoczątkowując tym samym porażkę gospodarczą. Wiele osób przeocza fakt, że nie chodzi tu tylko o Niemcy, ale o całą Europę. USA zdołały osłabić Europę gospodarczo. A to przynosi im nie tylko korzyści gospodarcze, ale i polityczne. Słaba Europa nie może wyemancypować się od USA. Pozostaje słaba i zależna od gospodarki amerykańskiej.
W dokumencie pisze również, że przede wszystkim Niemcy i Francja mogą być politycznym konkurentem dla Stanów Zjednoczonych w momencie, gdy Stany będą musiały się koncentrować na swoje wewnętrzne, polityczne problemy. Aby temu zapobiec, zostali zainstalowani zieloni tutaj w Niemczech i nie tylko w Niemczech. Mówię tu o Zielonym Ładzie. I właśnie Partia Zielonych doskonale zrealizowała plan USA. Jeżeli podobał Ci się nasz spacer, to daj nam łapę w górę, subskrybuj nasz kanał i komentuj na temat. A jeżeli interesuje Cię właśnie temat tutaj niemieckiej gospodarki oraz europejskiej, to kliknij sobie na naszą playlistę. A na dzisiaj życzę Wam jak zwykle przepięknego dnia. Hej!